Gąsienica zabójca to niezwykle niebezpieczny owad, który występuje głównie w lasach deszczowych południowej Brazylii. Jest uznawana za najbardziej trującą gąsienicę na świecie i zdobyła miejsce w Księdze Rekordów Guinnessa. Nigdy nie należy jej dotykać, ponieważ jej ciało pokryte jest kolczastymi włoskami, które stanowią jej główny mechanizm obronny. Jeśli ktoś przypadkowo zetknie się z tą gąsienicą, może zostać ukąszony, a wstrzyknięta trucizna jest śmiertelna, ponieważ niszczy czerwone krwinki. Gąsienice mogą osiągać długość od 4 do 5,5 cm, a to, co czyni je szczególnie niebezpiecznymi, to ich doskonały kamuflaż. Dzięki temu są praktycznie niewidoczne na drzewach, gdzie często żyją w grupach. Dlatego jeśli natkniesz się na jedną, jest duża szansa, że w pobliżu znajdują się kolejne, co zwiększa ryzyko kontaktu. 9. Mrówka Dorylus, znana również jako mrówka kierowca, to niezwykle ciekawy i niebezpieczny gatunek, który może tworzyć kolonie liczące nawet ponad 20 milionów osobników. Występuje głównie w środkowej i wschodniej Afryce oraz w niektórych tropikalnych częściach Azji. Mrówki te są mięsożercami, a ich dieta opiera się głównie na dżdżownicach, chociaż znane są również z atakowania innych zwierząt, jeśli te nie ustąpią im drogi na czas. Pomimo powszechnego przekonania, że tylko mrówki ogniste potrafią gryźć, w rzeczywistości istnieje ponad 12 tysięcy gatunków mrówek, które są w stanie to zrobić. Mrówka Dorylus wyróżnia się jednak swoimi potężnymi, nożycowymi szczękami, które służą jej do chwytania i gryzienia ofiar. Kiedy te mrówki czują się zagrożone, potrafią używać swoich szczęk także w obronie, atakując ludzi. Ugryzienie tych mrówek jest bardzo bolesne, a usunięcie ich jest trudne, ponieważ ich szczęki są niezwykle silne. Doświadczenia osób, które miały z nimi do czynienia, wskazują, że spotkanie z mrówkami Dorylus może być bardzo nieprzyjemne i niebezpieczne. 8. Zabójcza pszczoła to nazwa nadana szczególnie agresywnemu gatunkowi pszczoły miodnej, który powstał w wyniku krzyżówki pszczoły miodnej z Afryki Wschodniej oraz kilku europejskich gatunków. Choć pierwotnie te pszczoły pochodziły z Brazylii, dziś można je spotkać także w innych częściach Ameryki Południowej i Środkowej. Dzięki swojej wyjątkowej agresji i zdolności do atakowania w grupach, stały się one jednym z najbardziej niebezpiecznych owadów. Słyną z tego, że mogą zaatakować nawet setki ludzi, jeśli poczują zagrożenie. Ich ukąszenia są bardzo bolesne, a pszczoły z tego gatunku potrafią ukłuć ofiarę 10 razy częściej niż inne pszczoły, co czyni je wyjątkowo niebezpiecznymi. Z tego powodu są odpowiedzialne za ponad 1000 zgonów na całym świecie. 7. Szerszeń azjatycki to owad, który w ostatnich latach coraz bardziej się rozprzestrzenia. Występuje głównie w tropikalnych rejonach Chin, Japonii i Indii, ale od 2020 roku pojawiły się również doniesienia o jego obecności w Ameryce, co może stać się poważnym problemem. Te szerszenie mogą dorastać do niemal 7 cm długości, co czyni je jednym z największych gatunków tego owada.
Jednym z największych zagrożeń związanych z tymi owadami jest ich zdolność do eksterminowania setek pszczół w krótkim czasie. Ponieważ pszczoły odgrywają kluczową rolę w zapylaniu roślin, w tym naszych upraw żywnościowych, ich masowe wymieranie może mieć poważne konsekwencje dla rolnictwa. Pszczelarze są więc bardzo zaniepokojeni rosnącą liczbą tych szerszeni. Dodatkowo szerszenie azjatyckie stanowią zagrożenie również dla ludzi. Ich użądlenie jest bardzo bolesne i zawiera silnie trującą substancję. W samej Japonii co roku dochodzi do około 50 zgonów spowodowanych przez te owady, co pokazuje, jak niebezpieczne mogą być. 6. Nie daj się zwieść jej nazwie. Nastęcznik tarantulowaty to tak naprawdę osa, która poluje na tarantulę, dużego, włochatego pająka. Osy te zwykle osiągają długość około 5 cm, ale w niektórych przypadkach mogą dorastać nawet do 11 cm, co czyni je jednymi z największych os na świecie. Występują na niemal całym świecie, z wyjątkiem Europy i Antarktydy. Nastęcznik tarantulowaty ma charakterystyczne czarne ciało i pomarańczowe skrzydła, które pomagają mu unikać drapieżników. Jednak jego główną obroną jest bardzo silne użądlenie, które wstrzykuje jad, powodujący natychmiastowy paraliż ofiary. Dzięki temu może kontrolować swoje ofiary, w tym tarantule, zanim złoży w ich ciele jaja. Dodatkowo ta osa zajmuje drugie miejsce w indeksie bólu użądlenia, tuż po mrówce bojowej, co oznacza, że jej ukąszenie jest niezwykle bolesne. Zgodnie z relacją Kojota Petersona z kanału YouTube o tej tematyce, po użądleniu można doświadczyć paraliżu przez nawet 5 minut, co sprawia, że jedyną rzeczą, którą można zrobić, to krzyczeć z bólu. 5. Mrówki ogniste to owady znane z tego, że potrafią użądlić, co czyni je bardzo niebezpiecznymi. W przeciwieństwie do zwykłych mrówek, które gryzą i wstrzykują kwas, mrówki ogniste gryzą i wstrzykują jad. Ten jad może być zabójczy dla mniejszych zwierząt, a dla ludzi, choć rzadko stanowi zagrożenie dla życia, jest bardzo bolesny. W około 5% przypadków ukąszenie może wywołać reakcję alergiczną, która prowadzi do uduszenia. Użądlenie tych mrówek powoduje intensywne uczucie pieczenia, stąd ich nazwa. Mrówki ogniste są także problemem dla środowiska naturalnego. W samych Stanach Zjednoczonych na leczenie, kontrolowanie i zwalczanie tych owadów wydaje się ponad 5 miliardów dolarów rocznie. Mrówki ogniste są uznawane za jeden z najbardziej niebezpiecznych gatunków owadów. 4. Gigantyczne stonogi to jedne z największych przedstawicieli swojego gatunku, które można spotkać głównie w tropikalnych rejonach Ameryki Południowej. Jak sama nazwa wskazuje, te stonogi osiągają imponujące rozmiary, mogąc dorastać do 30 cm długości. Choć ich wygląd może budzić niepokój, jedną z najbardziej zaskakujących historii jest ta o Chińczyku, który kupił gigantyczną stonogę jako zwierzę domowe. Te stonogi są znane z tego, że są agresywnymi myśliwymi.
Z łatwością obezwładniają pająki, skorpiony i inne duże owady, a jeśli napotkają na swojej drodze większe zwierzę, mogą użyć swojego jadu, by zdobyć przewagę w walce. Na szczęście rzadko atakują ludzi, ale ich ukąszenia są bardzo bolesne. Objawy po ugryzieniu mogą obejmować gorączkę, mdłości oraz problemy z układem sercowo-naczyniowym, co czyni je niebezpiecznymi w przypadku kontaktu z człowiekiem. Gigantyczne stonogi są również zmorą rolników i ogrodników, ponieważ stanowią poważną plagę, zjadając rośliny i niszcząc uprawy. 3. Australian Funnel Web, znany również jako Atracidae, to pająk uważany za najbardziej śmiercionośnego na świecie. Występuje głównie na wschodnim wybrzeżu Australii, gdzie znajduje się co najmniej 40 podgatunków. Choć nie wszystkie z nich są równie niebezpieczne, niektóre, jak na przykład Australian Funnel, mają bardzo silną truciznę, która działa niezwykle szybko. Ukąszenie tego pająka może wywołać poważne objawy, takie jak skurcze serca i mięśni. Z powodu ukąszenia 13 osób straciło życie. Na szczęście w 1981 roku opracowano antidotum, dzięki czemu od tego czasu nie odnotowano nowych ofiar. Mimo to, jeśli planujesz wakacje w Australii i wybierasz się do wilgotnych terenów leśnych, powinieneś zachować szczególną ostrożność. Chociaż istnieje antidotum, samo ukąszenie jest nadal bardzo bolesne, a spotkanie z tym pająkiem może być przerażające, zwłaszcza dla osób, które boją się pająków. 2. Kleszcze to małe owady, które najczęściej spotyka się w obszarach leśnych. W przeciwieństwie do wielu innych owadów, ich ugryzienie nie boli, co sprawia, że mogą zostać niezauważone przez dłuższy czas. Mimo to kleszcze są bardzo niebezpieczne, ponieważ są nosicielami wielu groźnych chorób. Istnieje około 850 gatunków kleszczy, z czego niektóre, jak kleszcz jeleni, mogą stanowić poważne zagrożenie dla zdrowia, a nawet życia. Kleszcze zwykle mają od 3 do 5 mm długości i żywią się krwią ssaków, w tym ludzi oraz ptaków. Podczas picia krwi mogą przenosić patogeny, takie jak bakterie i wirusy, na swoich żywicieli. Jedną z najczęściej przenoszonych chorób jest borelioza, która objawia się wysypką, gorączką i ogólnym zmęczeniem u osób, które zostały ukąszone. Dlatego ważne jest, by po wizycie w miejscach, gdzie mogą występować kleszcze, dokładnie sprawdzić ciało i usunąć ewentualne kleszcze, aby zminimalizować ryzyko zakażenia. 1. Komara. Samice tych owadów ssą krew zwierząt stałocieplnych, ponieważ do powstania jaj w jajnikach wymagają odżywiania się krwią określonych gatunków zwierząt. Natomiast samce żywią się nektarem kwiatów. Znanych jest ponad 40 rodzajów i około 3000 gatunków komarów. W Polsce mamy aż 49 gatunków komarów, choć nie wszystkie kłują ludzi. Te, które atakują, to przede wszystkim komar brzęczący, Culex pipiens, widliszek, Anopheles, doskwier pastwiskowy, Aedes vexans i komary z rodzaju Culiseta.
Być może w tym roku zostanie stwierdzony w Polsce komar azjatycki zwany tygrysim. Komary mogą przenosić takie choroby jak malaria, chikungunya, zakażenie wirusem Zika, żółta febra, denga, gorączka zachodniego Nilu, japońskie zapalenie mózgu.